I won't be able to get a job.
Humanity will lose control.
My data will be stolen.
The machines will dominate.
I'm going to be monitored.
Why do eighty-five percent of video makers say A I is a game changer? Stick around to find out. So what's the deal with A I in video production? Think of it as your super smart assistant that never sleeps. Need to edit a clip? A I can help you trim, cut, and splice in no time. Color grading? A I can make your footage pop like never before. But wait, does this mean your job's at risk?
The use of neural networks among videographers is definitely on the rise. These technologies are increasingly being used for video editing, color correction, and special effects. As A I tools become more advanced and accessible, more videographers are incorporating them into their work.
Ускорилась ли моя жизнь после появления нейросетей? А, сказать честно, я не ощутила какого-то глобального изменения, потому что моя работа напрямую связана с репортажной съемкой, в которой а, нет места какой-то анимации, каких-то рисунков, не связанными с репортажной съемкой, поэтому а, я не могу позволить себе в свадебном фильме а, добавить какие-то кадры, снятые не мной, не в моменте, не в важный день для молодожен.
Narzędzia wspierane przez sztuczną inteligencję znacznie przyspieszają pracę nad filmem w tych obszarach, w których praca była do tej pory dość mozolna.
No nie wiem, chociażby e, automatyczne napisy w CapCucie. Przecież ja już ręcznie nic nie wpisuję, po prostu e, wszystko się generuje i automatycznie się dodaje.
Sztuczna inteligencja przygotowuje gotowe napisy, a edytor tekstowy jedynie je sprawdza.
A napisy są teraz bardzo popularne, więc to bardzo pomaga.
Drugi obszar to postprodukcja dźwięku w filmie. Tu zdecydowanie korzystam z narzędzi wspieranych przez sztuczną inteligencję, choćby do tego, żeby skutecznie oczyścić dźwięk, pozbyć się szumów, dźwięków otoczenia, pogłosu z miejsca, w którym rejestrowany był dźwięk do filmu.
Uh, you've shown me what it feels like to have a real relationship. Uh, you've shown me what it feels like to have a real relationship.
Мне нравится пользоваться а, нейросетями касаемо музыки, потому что часто я испытываю сложности в поиске минуса песни, когда это очень нужно, или песня очень редкая, и существует несколько нейросетей, которые в два клика могут отделить минус от плюса, то есть вокал от музыки.
Używam sztucznej inteligencji, ale na przykład nie używam Dokładnie w wideo, czyli nie generuję jakieś dodatkowe elementy w moich filmikach. Dlaczego? Bo za bardzo na tym się nie znam, chociaż interesuję się i dużo o tym czytam, ale po prostu to też wymaga troszkę czasu i pojawiło się ostatnio dużo, dużo różnych nowych rzeczy i um, po prostu jeszcze nie nadążam za tym wszystkim, ale bardzo bym chciała.
Также я использую одну нейросеть, которая помогает э, распознавать биты и делает особенные маркеры касаемо вот на звуке, и это очень сильно упрощает монтаж, вот, и очень сильно ускоряет работу.
Możemy zająć się bardziej kreatywnymi działaniami, pracą nad rozwiązaniami, w których sztuczna inteligencja nam nie pomoże, a których, na które często brakowało po prostu energii, bo, bo czas, który spożytkowaliśmy na, na to, żeby spisać, nie wiem, dwie godziny filmu, jakiejś wypowiedzi, no często, często był już tak długi, że jesteśmy najzwyczajniej w świecie zmęczeni tym procesem. Jeśli wykonujemy ten film sami, to w tych obszarach fajnie jest oddać tą mozolną pracę sztucznej inteligencji.
А, и я могу точно сказать, что, возможно, а, искусственный интеллект заберет работу некоторых операторов, когда ты видишь э, работу искусственного интеллекта и понимаешь, что это экономит бюджет, намного проще заплатить одному специалисту, чем всей команде. Но касаемо именно моей работы, я понимаю, что она, нейросеть никаким образом не может забрать у меня работу, потому что я а, делаю репортажную съемку, и я стараюсь запечатлеть историю ребят, историю семьи, и это не подвластно компьютеру.
Wierzę, że sztuczna inteligencja nie zabierze pracy kreatywnym filmowcom z dwóch powodów. Pierwsza to taka, że przecież sztuczną inteligencję stworzył człowiek i pewnych wrażliwości, emocji, kreatywności w tych obszarach ona nas po prostu nie zastąpi.
Na pewno, na pewno nie będzie tak, że to odbierze moją pracę, bo po prostu będziemy współpracować.
Czyli dobry materiał, którego zaczynamy budowę dobrego filmu, dobrze wykonane zdjęcia, kreatywnie, z emocjami, z wrażliwością, są przecież sukcesem naszych materiałów. Także nie wierzę, żeby zero-jedynkowo sztuczna inteligencja zabrała pracę filmowcom czy fotografom. Myślę, że jest to niemożliwe, ale w wielu obszarach na pewno przejmie wiele, wiele zadań, które mam nadzieję ułatwią pracę filmowcom, a nie im ją zabiorą.
A I is unlikely to completely take away work from video makers, but rather transform how they work.
While A I can automate certain tasks like video editing, it also empowers creators by providing tools that enhance productivity and creativity. Video makers will still play crucial roles in conceptualizing, storytelling, directing, and ensuring artistic vision. A I's role will likely be more about augmenting these skills rather than replacing them entirely.
A I handles the boring stuff, freeing you up to unleash your creativity. It's like having an extra set of hands, but without the pizza breaks. And here's the best part. A I learns from you. The more you use it, the better it gets at helping you out. So instead of worrying about robots taking over, think of A I as your new sidekick in the editing room. So keep calm, keep creating, and let A I take your videos to the next level. Remember, it's not about replacing your talent, but enhancing it. Happy editing.